Tak to wygląda i właściwie chyba dzięki temu my też bardzo szybko właściwie weszliśmy w ten układ i tak bardzo szybko właściwie udało nam się stworzyć różnego rodzaju właśnie nici porozumień, które w pewnym sensie właśnie realizowane są, czy też finalizowane podczas Złokowskiego Bożego Ciała, ale nie ukrywam, że już mamy pomysły na kolejne działania, natomiast w ubiegłym roku, miesiąc później, pod koniec lipca, zrobiliśmy z przyjaciółmi z Sannik jedno ze spotkań taborowych. Także to miejsce faktycznie jest tym, do którego chcą ludzie przyjeżdżać, gdzie wszyscy się bardzo dobrze.
Już w tym czasie zdążyła z Rzeszowa przyjechać grupa operacyjna z kapitanem Kolasą, który prowadził już od kilku lat jego rozpracowanie. Zabudowania zostały okrążone, został zatrzymany i przewieziony do Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Rzeszowie. Miało to miejsce 30 września 1955 i z tym dniem kończy się epopeja Józefa Cieśli.
To była opowieść doktora Wiesława Syrka. Audycja powstała z nagrań archiwalnych. Następne spotkanie w historii dużej i małej 23 czerwca.
Historia duża i mała. Polskie Radio Rzeszów 95 Krosno i Podkarpacie.
Jedynka. Autopromocja.
Czy słyszysz ten śpiew ptaków?
A czy czujesz te promienie słońca? Aż chce się wyjść z domu i poruszać.
I do tego Państwa zachęcimy w świąteczny czwartek po południu, bo sport jest dla każdego.
Lekarz podpowie, jak zacząć, by nie nabawić się kontuzji. Monika Pyrek z najmłodszymi. Wybierzemy się też na ekscytującą wyprawę do Kalifornii.
Oczywiście na dwóch kółkach. Zapraszamy dziś od 16.
Andrzej Grabowski.
I Patryk Michalski.
A my?
Mkniemy dalej.
Jedynka. To jest radio.
Autopromocja.
Kiermasz pod kogutkiem. Magazyn Kultury Ludowej.
Justyna Piernik, dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w Dniu Bożego Ciała, które wiąże się z wieloma zwyczajami ludowymi. Dziś zaproszę Państwa do Złakowa Kościelnego koło Łowicza, gdzie zwyczaje te są do dziś żywe, a po tradycyjnej procesji już od kilku lat odbywają się tradycyjne potańcówki.
Do tej pory z tego bólu, prawda, nie widzi czy błędów, czy nie potrafi przyznać się do błędów politycznych i do tego, co na tej Radzie, naciskając na niego też, w jaki sposób przemawiał do niego.
Ja bym się zgodził tutaj tylko z tą pierwszą częścią wypowiedzi Władysława Kosiniaka-Kamysza, że rzeczywiście bez tego wówczas dobrego wyniku trzeciej drogi nie byłoby rządu Donalda Tuska. Natomiast w tej chwili sytuacja jest zupełnie odmienna. Otóż potencjalni koalicjanci Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej.
Minęła godzina 5.
Polskie Radio Rzeszów.
W efірі Українська служба Польського радіо.